Kolejny w zasadzie ostatni fragment, w którym Jezus omawia przykazania, przykazania z góry Syna i te przykazania, które, które Mojżesz otrzymał po to, żeby przekazać ludowi, żeby ten lud mógł wejść w przymierze z Panem Bogiem, czyli mógł się spotkać z Panem Bogiem. I to ostatnie, ostatnie w zasadzie przykazanie, trudno je znaleźć w całości, w w Starym Testamencie źródła tego cytatu, bo mówi będziesz miłował swoich przyjaciół, ale będziesz nienawidził swoich nieprzyjaciół. I Jezus pokazuje, że, że również taki sposób myślenia, taki sposób patrzenia na drugiego człowieka jest czymś, co nie pozwala spotkać się z Panem Bogiem. Ponieważ Bóg jest kimś, kto sprawia, że słońce wschodzi nad dobrymi i nad złymi Bóg jest inny. Ale w tym wezwaniu do tego, żeby miłować swoich nieprzyjaciół, chyba najpiękniejsze i najważniejsze jest to, żeby odkryć, że źródło mojego postępowania, źródło mojej relacji do drugiego człowieka. również źródło mojej relacji do nieprzyjaciół ono nie jest w drugim, w tym jaki jest drugi człowiek. Ono jest tym, co jest we mnie, w moim sercu, w mojej zdolności do kochania. To jest taka przedziwna sytuacja, ponieważ ona nam, my czasami się usprawiedliwiamy, mówiąc, że On mnie skrzywdził, dlatego ja mam prawo Mu oddać. I wtedy jakby nasze postępowanie usprawiedliwiamy postępowaniem innych. Jezus mówi, zwróć się ku swojemu sercu, tam znajdziesz źródło prawdziwej relacji do drugiego człowieka, prawdziwej miłości.